W dzisiejszym odcinku przyjechałyśmy sobie do Live Together, żeby zobaczyć, co słychać w tym mieście. Zobaczcie, jedziemy sobie różowym autkiem. O, tutaj trzeba zakręcić, bo jedziemy do mojego domu, takiego letniskowego, bo w końcu jest długi weekend i możemy sobie też dzisiaj troszkę odpocząć, prawda? Trąbię do was!
Ja się mega cieszę, że nie musiałam iść do szkoły i mam wolne.
Woohoo! No właśnie! Tak, a wy widzowie, jak spędzacie wolny dzień, jak spędzacie długi weekend? Jestem ciekawa, dajcie znać w komentarzu i zostawcie łapeczkę do góry, bo my właśnie dojeżdżamy do naszego miejsca, gdzie dzisiaj spędzimy noc. Odpoczywamy właśnie, uwaga, uwaga, tutaj!
Wow! Co to jest za chata?
Dzisiaj spędzimy tutaj noc, mamy do dyspozycji basen, jak widzicie, wkoło domu, nawet tutaj jest pokój, zdradzę wam, w którym możecie spać, a za oknem będziecie miały rybki pływające.
Ja chcę tam spać, ja chcę zająć, proszę!
No tak, wiedziałam, wiedziałam, że będzie kłótnia o to, także dzisiaj możecie wszyscy tutaj spać.
Ja chcę, gdzie jest ten pokój? Gdzie on jest? Tutaj na...
No całkiem na dole, chodźcie zobaczyć, będziecie pod wrażeniem, jeśli zobaczycie ten pokój tutaj. Patrzcie na to, rafa koralowa, tutaj wszystko widać. A gdzie są te rybki? O, rybki chyba się schowały.
Bo chyba się wystraszyły Krysi.
A Krysi, no właśnie Krysia jest z nami. Ej, gdzie jesteście wszyscy? O nie, wszyscy się już rozbiegli tutaj. Dobra, niech będzie. Możecie sobie być gdziekolwiek chcecie, ale pamiętajcie, poza granicę tej działki nie wychodźcie.
Ale tu jest wygodne łóżko!
Uhu, można skakać, można wszystko. Dobra, czyli obstawiam, że wy dzisiaj tutaj śpicie, czyli Krysia, Nela, Zuzia, Oliwka, Nikolka, tutaj wszyscy śpią. No, co ty robisz? Jak ty już tutaj pływasz? A gdzie ty masz strój kąpielowy? <laughs>
Wyjdź! Ty nawet nie masz butli z tlenem, mamo, ona jest pod wodą! To są koralowce, to jest głęboko!
Nie wierzę w to, no serio, przecież powiedziałam, uważajcie na siebie, a ta już musiała w ciuchach wskoczyć do basenu. No nie, serio.
Ale będzie miała mokre ubranka. Mi by było szkoda mojego sweterka, bo mama mi kupiła takie jesienne.
Tak, no właśnie, jest jesień, a my dzisiaj będziemy pływać w basenie, czajcie to?
Bo jest mega piękna pogoda, bo jest słońce na długi weekend, to jest najlepszy czas.
Tak, trzeba to wszystko wykorzystać i słuchajcie, macie tutaj szafę, może znajdziecie tutaj jakiś strój kąpielowy i tak dalej, a na pewno znajdziecie, tu jest wszystko i się ubierzcie, dobra?
Okej. A tu jest dużo ublanek. Już mamy się przebierać? My idziemy pływać?
No, możecie się już przebrać. Ten dom jest naprawdę piękny, zobaczcie, nawet jak tutaj wyszłam tylnym wyjściem, to zobaczcie, mamy tutaj basen dookoła, dziewczynki będą się tutaj świetnie bawić, myślę, że to jest super sprawa, jeśli chodzi o długi weekend. Mamy tutaj również kuchnię, zobaczcie, są siedzenia, są krzesełka, możemy sobie coś ugotować do wyboru, do koloru, jeszcze pojedziemy potem na zakupy, a ty co, już gotowa? Okej, no to super, jak jesteś gotowa. A zobaczcie, na górze mamy jeszcze taki balkon. I jak sobie tutaj usiądziemy, to wieczorem sobie tu przyjdziemy, będziemy sobie opowiadać jakieś historie I patrzcie, jaki piękny widok. No ten domek jest genialny. O, jeszcze jakiś samolot leci. W sumie bym się wybrała na jakieś wakacje. Tu jest jacuzzi! Tak, ja sobie tutaj przyjdę sama. Albo wiecie co? Ja już sobie z tego skorzystam. Czekajcie. Po prostu sobie tu stanę. Co? Ja się przebieram!
Mama, nie ma mojego kółka!
Jak to nie ma twojego kółka? Wiesz co?
Nie mogę znaleźć! Pomóż, bo nie będę mogła pływać!
Zaraz, zaraz! Ja zaraz ci pomogę, poczekaj, tak za 5 minut przyjdę, dobra? Za 5 minut, czekaj.
Bo dziewczyny chcą iść beze mnie, szybko!
No zaraz przyjdę. O, zamknęłam drzwi. Cisza i spokój. Teraz mam chwilę czasu, chociaż 3 minuty, żeby sobie posiedzieć w jacuzzi. Widzicie, jaka to jest gorąca woda? Normalnie aż paruje. Elegancja, Francja. Ah, ale fajnie. Dobrze, że mi nikt nie przeszkadza. Okej, ale już zaraz muszę iść, bo przecież muszę wiedzieć, co one robią, żeby czasem ten dom nie spłonął dzisiaj, bo one mają tyle pomysłów, że zaraz się coś może wydarzyć. Dobra, idę no. Już skończyłam swój relaks w jacuzzi, widzowie. To by było na tyle. To był mój relaks, a teraz idę się opiekować moimi dziećmi. Amelko, jesteś na dole?
Tak, szukamy ciągle kółka, ale nikt nie może znaleźć.
A gdzie ty jesteś?
No tutaj, w tym kosu.
<laughs> Jakie masz fajne okularki, ty nie możesz znaleźć kółka żadnego, no co ty?
A ja nie umiem jeszcze bez koła, ja tak nie jestem dobra.
A pływaczki czy coś?
Nie ma nic, nic nie ma, mama, jak ja mam teraz pływać? Musisz coś poszukać dla mnie, to miał być super taki dzień i co teraz?
No nic.
Może w tej szafie to, nie wiem, tutaj, a
Poszukaj, poszukaj gdziekolwiek, na pewno tutaj gdzieś będzie. No tu jest łazienka, to w łazience raczej nie będzie, ale może?
No dobra, ale obiecujcie, że nie będziecie wchodzić beze mnie, poczekacie na mnie, ja zaraz przyjdę z kółkiem, znajdę, tylko nie pływajcie beze mnie, będzie mi smutno.
Dobra, Amelko, słuchaj, ja idę tam już otworzyć drzwi, żeby zobaczyć, czy woda jest ciepła, a ty znajdź kółko.
Dobra, to ja posłucham kółko i zaraz przyjdę, tylko nie pływajcie beze mnie, ja się będę śpieszyć.
Dobrze. Dobrze, dobrze, Amelko, no. <gasps> Patrzcie, jaka woda, ile bąbelków, to jest genialnie. Ej, ja bym chciała już tutaj wejść, tylko obiecałam Amelce, że dziewczynki nie wejdą i że... <gasps> Obiecałyście Amelce, że nie wskoczycie do wody, jak ona to zobaczy, to się zdenerwuje. O, tylko nie to. A gdzie wy macie kółko w ogóle? Co wy będziecie teraz skakać z tego? Uwaga, dobra, ja chcę to zobaczyć. Dawajcie, dziewczyny! Kto skoczy dalej? Na bombę! Wow! Dobrze, teraz Krysia! Jak skoczyła? I uwaga, ostatnia, wskakujesz czy nie? A ona chyba ma cykora. Dawaj, dawaj Zuzia! I wskoczyła, ale nie jest na taką bombę. To jest mega fajnie, to jest świetny relaks, można się położyć.
Mama, gdzie jesteście?
O! Ale spokojnie, nic się nie stało, Amelko! Co ty zrobiłaś? No, czemu tak biegasz tutaj, no? Amelko, poślizgnęłaś się? Czemu biegasz tak szybko? Zobacz, ile tutaj jest tej wody, bo to jest... O nie, poślizgnęłaś się, boli cię coś?
Podnieś mnie, nie mogę stanąć.
No to chodź, wezmę cię na rączki, pokaż, pokaż. No mam cię i co, wszystko dobrze, co cię boli?
Nie, boli mnie ręka i noga.
A dlaczego ty tak szybko biegasz? No, przecież to jest logiczne, że jak jest się na basenie, to nie można biegać.
Mnie, bo mieliście poczekać, bo ja te głupie kółko szukałam. Ja już nie chcę pływać, ja sobie idę stąd. Idę stąd.
No, Amelko, widziałam, to upadłaś znowu. O, Amelko, masz ranę na nóżce. Teraz to już naprawdę mocno oberwałaś.
Boli mnie teraz jeszcze bardziej.
O nie, przecież to miało być tak pięknie. Przecież miałaś przed chwilą pływać w basenie, teraz już nie możesz wejść do basenu z raną.
Ale ja chcę do basenu. Dajcie mi do basenu, do wody. Ja też chcę pływać, bo nikt nie poczekał na mnie i musiałam biec.
Nie możesz, Amelko, nie możesz teraz absolutnie wejść w ogóle do wody, do basenu, bo coś ci się stanie, zakażenie ci się tam dostanie.
Ale boli mnie tutaj.
Wiesz co, chyba...
Boli mnie i piece mnie bardzo.
O, wiesz co, to nie jest nasz dom, ja nie wiem, czy tutaj jest apteczka, jakiś bandaż, chyba musimy pojechać do szpitala.
Mama, nie no do szpitala, przecież mamy wolne iść, mamy fajny weekend długi. Ja nie chcę do szpitala.
No i co z tego, ale to jesteś dla mnie najważniejsza, jeśli coś ci się tam stało, jakieś stłuczenie drobne, no pan lekarz ci owinie w bandaż i będzie dobrze, no widzisz, no po co tak biegałaś jak szalona, jak szalona, jak dzikuska tu biegałaś.
Czemu nie poczekałyście na mnie? Czemu one pływały?
Ale zobacz, ja potrafię biegać powoli, a ty musiałaś tak skakać i się poślizgnęłaś, no jest to troszkę twoja wina.
Auć, auć, auć. Ja nie wiem, czy ja mogę iść na tej nodze. Auć.
Ojej, dobra, chodź, ja cię wezmę na rączkę.
Auć, auć.
Chodź, pojedziemy to sprawdzić do szpitala. No nie, no jak zwykle to nie wyszło, no. O, dobra, zawsze coś, ale okej, Amelko, nie martw się, ja cię o nic nie obwiniam. Wszystko będzie dobrze, dobrze?
Ale dlaczego tego kółka nie było? Nikt mi nie chciał pomóc posłuchać tego koła i wszystko <laughs> zepsuło się. Mamo, wpadła do wody. Mamo, wpadła do wody pięciolatka.
O, co? A to nie zauważyłam, widzisz, no bo ja się przejmuję teraz tobą, żeby teraz dojechać do szpitala, no co wy robicie, no?
Widzisz, mamo, może to trochę twoja wina, że się przewróciłam.
O, nie wiem, może to nie był dobry pomysł, żeby tu przyjeżdżać, bo wszyscy chcieli tak mocno skorzystać z basenu, tak bardzo o tym marzyli, że wszystko za szybko.
Bo ja dawno nie widziałam takiego basenu z kolalowcami.
Ja bym chciała te kolalowce.
Ale nie martw się, Amelko, nawet jeśli dzisiaj nie będziesz mogła wejść do basenu, to na pewno będziesz mogła spędzić noc i patrzeć sobie na koralowce. O nie, co się stało? Dobra, nieważne, wysiadamy stąd!
Nie, ostrożnie, ty jesteś nerwowa.
No jestem nerwowa, bo się teraz zdenerwowałam. Miał być fajny weekend, a wychodzi na to, że nie będzie, bo ja chciałam dobrze. Dzień dobry, jest tutaj ktoś?
A ja na ten wózeczek mogę też. Na takim wózeczku mogę jeździć.
O, chcesz na wózeczku, to zaraz.
Jest jakiś doktor, jest pan jakiś.
Zaraz, zaraz przyniesiemy wózeczek, proszę bardzo. O, weź tutaj.
A co to jest? Ja tu mam... Ja się boję tego!
Nie bój się, nie bój się, ja tu zaraz wszystko ogarnę. Zaczynam skan. Dobrze. I uwaga, przeskanujemy, zobaczymy.
A nie muszę zdjąć kółka?
Nie musisz ściągać kółka, nieważne. To jakoś się da.
Ja już nie chcę tego kółka. Możesz mi wyrzucić je, bo ono zepsuło mi wszystko.
O, dobrze, potem je wyrzucę. Okej, tu już chyba wszystko jest, poczekaj. Dobra, zatrzymuję.
I co tam jest?
Poczekaj, leż tam, nie ruszaj się. No, nie klikajcie tego!
Lezę.
Coś tu jest, jakieś przemieszczenie chyba. O, tu chyba są jakieś kości.
Przemieszczenie?
O, chyba masz, Amelka, złamanie.
Złamanie?
To jest złamanie.
To dlatego mi tak boli?
Amelko. Tak, zobaczcie. Tutaj się przemieściła troszkę kość i będzie musiała się zrosnąć teraz i no niestety doszło do złamania.
Nie, no żartuję sobie.
Nie, nie, nie. Chodź, przyniosę ci wózeczek. Weź ty ten wózeczek, czekaj, ja ci tutaj przyjechałam.
Ale ja mogę spróbować, auć!
Okej, poczekaj. Spróbuj usiąść na wózeczek, spróbuj usiąść na wózeczek.
Ała, ała, ja mogę trochę chodzić, auć!
Nie, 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 nie możesz chodzić, bo to sobie jeszcze pogorszysz. Usiądź na wózeczek. I co, lepiej, lepiej na wózeczku? Przynajmniej nie musisz męczyć nóżki.
Może mi trochę odpocząć teraz noga, ale jak to jest złamanie, to wtedy na złamanie oni mają takie twarde, takie białe się nakłada.
Tak?
Co to jest?
Taki gips, to jest gips, chodź, założymy to, tylko nie wiem gdzie, chyba tutaj.
Gips. Ale to jak ja będę z gipsem w basenie?
No nie będziesz w basenie, Amelko, przez 3-4 tygodnie nie będziesz mogła być.
O nie, to ja się nie zgadzam.
Amelko, musisz i koniec, kropka, no, to dla twojego dobra wszystko.
Nie, nie zgadzam się na gips. Nie, nie chcę mieć...
Dostaniesz zapas coli ode mnie.
Nie, bo ja wolę pływać, a z gipsem nie mogę pływać. Nie z tego, wracamy tam.
Ale słuchaj, są teraz takie nowoczesne gipsy wodoodporne i tak dalej. Może lekarz się zgodzi, że będziesz mogła pływać, ale najpewniej i najlepiej będzie, jeśli przez pierwszy tydzień w ogóle będziesz miała nóżkę sztywną, będziesz sobie leżeć, odpoczywać i nóżka szybciej się zagoi.
Nie no, przez tydzień? To jak ja pójdę do szkoły?
No nie pójdziesz do szkoły przez pierwszy tydzień i będę ci pomagać nadrabiać te wszystkie lekcje, dobra?
Nie, no żartujesz. To jest taki poważny Wypadek, przecież ja tylko się poślizgłam.
No chodź, Amelko, chodź, musisz założyć gips, tak będzie lepiej.
Ja tylko zrobiłam takie ślizganie się, bo tam było mokre i po prostu się tak poślizgnęłam i to było niechcący.
No widzisz, to jest nieszczęśliwy wypadek, tak zwany nieszczęśliwy wypadek. No i niestety tak się dzieje.
O nie.
Skakuj tutaj do łóżka i założymy gips.
No dobra.
I co, już możemy patrzeć? Już masz założony gips?
Ale to głupio wygląda.
Pokaż się, chcę to zobaczyć. Wyskakuj tu.
No nie wiem, ja się trochę wstydzę.
Zostawcie łapeczkę do góry dla Amelki, żeby dodać jej odwagi i ją wesprzeć.
Ja nigdy nie miałam takie coś. Normalnie nie mogę zginać nogi wcale. Mam całą nogę.
Ojej, pokaż się, zobaczcie jak Amelka...
No dobra.
O!
Tak.
Amelko, jaki ty masz gips!
Mam taki gips i mam taką laseczkę, takie coś, żeby się trzymać, widzisz?
Ojej, no tak, bo masz sztywną nóżkę i pewnie ciężko ci się idzie i to jest takie podparcie twoje.
I dałam dla pielęgniarki te kółko do kosa.
O, no dobrze, no. To wszystko przez to kółko, nie?
Bo tak, jakby te kółko nigdy go nie było, to wtedy bym nie wywróciła się, bym się nie spieszyła. Mamo, a zapiszesz mnie na lekcję basenu, jak wyzdrowieję, żebym nie musiała pływać już z kółkiem nigdy.
Tak, Amelko, zapiszę cię i na pewno, jeśli tylko wyzdrowieje twoja nóżka, to wrócimy tutaj do Live Together, do tego domku, żebyś mogła popływać i żeby troszkę odczarować te złe wspomnienia.
A mogę się chociaż poopalać?
No dobra, no oczywiście, że możesz, wszystko możesz oprócz pływania, więc to się da, włączymy jakiś fajny film i tak dalej.
A, ale jeszcze tak dobrze nie chodzę z tą laseczką, wiesz?
No dobrze, spokojnie. To i wychodzimy sobie.
Ale takie laseczki to nie są dla babci i dla dziadzia?
No tak troszeczkę może, ale to nic, Amelko, każdemu się zdarza.
Nie będą się śmiać ze mnie, że mam takie jak dla dziadecka?
<laughs> Nie, Amelko, widzowie, czy będziecie się śmiać z Amelki, że ma laseczkę jak babcia lub dziadek? No chyba nie, no przecież to jest tylko takie chwilowe.
No bo ja tak nigdy nie miałam takiej ani laseczki, ani gipsu i to tak bardzo dziwne. I najgorsze wiesz co jest, mama, że mi już swędzi kolanko, a nie mogę podlapać.
<laughs> To jak chcesz, to ja cię podrapię. Nie no, Amelka, jesteś przesłodka.
Ale nie wiem, czy jestem słodka.
No, nie martw się. Wracamy do domu i słuchaj, jedziemy...
Wiesz, jaka ja jestem? Nie słodka, tylko niezdalna.
O, dobra, taka moja sierotka troszkę, ale zdarza się najlepszym, nie przejmuj się, przecież no najlepszym się zdarza, przytrafia, no i co? I następnym razem już będziesz wiedziała, że na basenie się po prostu nie biega, bo jest ślizgo, tak?
Tak. Nie wolno biegać na basenie, bo tam jest woda i wtedy możecie polecieć, tak jak ja. A dwa razy poleciałam, bo jeden raz mi nie wystarczyło.
Się wywalić i jeszcze drugi się wywaliłam, bo jestem taka niezdalna.
No i ten drugi to już był naprawdę taki nieszczęśliwy wypadek. No słuchaj, jedziemy teraz do marketu, kupimy sobie jakieś przekąski, włączymy film i będziemy robić to, co ty możesz, żeby ci nie było smutno, dobrze?
Ja na pewno mogę oglądać filmy i bajki.
No to będziemy sobie robić, także my wracamy, a wy widzowie zostawiacie łapeczkę do góry dla Amelki, żeby poczuła się lepiej i oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku, bo odcinki są codziennie.